Zgodnie z zapowiedzią, proszę Państwa, teraz będzie o kolejnym kontrowersyjnym wyroku sądu w sprawie wolności słowa w Polsce. Lewicowy aktywista Bartosz Kramek, człowiek, który działania polskich służb na granicy z Białorusią nazywa zbrodniczymi, który ma zarzuty za niszczenie urządzeń na granicy, wygrywa proces w sądzie z redaktorem naczelnym Gazety Polskiej, Gazety Polskiej Codziennie Tomaszem Sakiewiczem. Chodzi o satyryczną okładkę krytykującą działania aktywisty. Jest stanowczy protest i stanowisko w tej sprawie Centrum Monitoringu Wolności Prasy Stowarzyszenia Dziennikarzy Polskich. Jakie to stanowisko? O tym już teraz rozmawiam z dyrektor tego centrum, dr Jolantą Hajdasz. Dzień dobry, pani dyrektor, witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry wszystkim słuchaczom, dzień dobry panu. Może tylko takie zastrzeżenie na początek, że bardzo nie lubię wypowiadać się, znaczy zajmować słuchaczy uwagi po prostu naszymi wewnętrznymi sprawami, ale to wykracza poza wewnętrzne sprawy dziennikarskie i tak naprawdę pokazuje tylko mechanizmy, które są po prostu naganne, naruszają zasady wolności słowa, bo dyscyplinują niepokornych dziennikarzy bardzo. I tutaj mamy dokładnie taką sytuację po prostu do opisania.
No więc dlatego właśnie może o tym warto, tak, może dlatego może warto o tym porozmawiać, ale zanim do tego przejdziemy, to chciałbym poprosić o przybliżenie naszym słuchaczom na początek, o co toczył się proces sądowy w sprawie, którą przed chwilą zapowiedziałem.
No właśnie to jest, myślę, klucz tematu, bo po prostu tak naprawdę chodzi o okładkę tygodnika Gazeta Polska z 2017 roku, na której zilustrowano takim fotomontażem, co jest rzeczą, no, że tak powiem, bardzo typową dla prasy. Po prostu zilustrowano materiały dotyczące właśnie działalności Fundacji Otwarty Dialog i pana Kramka w taki sposób, że znalazło się jego zdjęcie wmontowane po prostu w żołnierzy niemieckich, którzy niszczą polski szlaban. No znaczy trzeba wiedzieć, że to coś takiego na tym zdjęciu, znaczy, że to jest zdjęcie, które może być analogiczne do tego historycznego, ponieważ no jest to fotomontaż, jest to zmienione. Jeden z tych żołnierzy ma twarz taką podobną do pana Kramka. No i po prostu myślę, że więcej nagłośnił całą tę sprawę, sam ten proces, niż ktokolwiek by się z tej okładki zorientował, że tutaj jest taka no po prostu aluzja zawarta, taki rodzaj, no dosłownie karykatury, satyry, bo jest po prostu
Tak, a to zdjęcie było opatrzone, jeśli pani dyrektor pozwoli, tytułem, ja przypomnę, Nowa kampania wrześniowa, znamy plany jesiennego puczu.
i kontekst tego właśnie 2017 i po prostu to są te manifestacje wtedy no przeciwko przeciwników rządu, przeciwników Zjednoczonej Prawicy, które w tamtym okresie miały miejsce i tyle. Opisywana jest też fundacja, w której żona pana Kramka jest szefową i która naprawdę ma niejasne sposoby, w niejasny sposób jest finansowana. Działalność też dla wielu jest kontrowersyjna. Mówię po prostu tak oględnie, bo tak naprawdę z samego tego meritum sporu nawet to nie ma takiego aż fundamentalnego znaczenia. Po prostu redakcja Gazety Polskiej ma prawo krytycznie oceniać działalność pana Kramka, Fundacji Otwarty Dialog i wyrażać to poprzez artykuły, poprzez komentarze, poprzez opinie i także w sposób takiego fotomontażu i okładki, jak wszyscy to robią, mając po prostu wszyscy redaktorzy, no po prostu zarówno prowokacja, jak i złośliwość pewna, no dosadność powiedzmy wyrazu też jest czasem uzasadniona. I w momencie, kiedy kolejne instancje skazały po prostu pana Sakiewicza i wydawnictwo, wydawcę Gazety Polskiej właśnie na dotkliwą karę finansową, bo to jest blisko 30 tysięcy, sama kara 25 plus koszty procesu, więc po prostu to jest dużo. I naprawdę ten proces przebiegał w sposób kuriozalny. Monitorowaliśmy ten proces, wypowiadając się na jego po prostu poszczególnych etapach, jednoznacznie broniąc prawa redakcji, prawa dziennikarzy do tego typu ekspresji na forum publicznym. I ze zdumieniem można było obserwować, że pan Kramek może bez problemu zadawać pytania panu Sakiewiczowi i ma właściwie nieograniczone jakiekolwiek możliwości jakby przedstawienia swoich racji w tym procesie. Natomiast panu Sakiewiczowi tych racji odmówiono, odrzucono jego wnioski dowodowe i on nie mógł panu Kramkowi zadać ani jednego pytania.
I to jest kuriozalne w tym wyroku, prawda? I to jest kuriozalne, ale jeszcze chciałem zapytać, co taki wyrok oznacza dla wolności słowa w Polsce? Czy dziennikarze będą się teraz bali krytykować takie postawy naganne, by nie ryzykować narażania na koszty i sądowe prześladowanie? No, bo jest to jakiś rodzaj prześladowania dla mnie.
To znaczy, jak moim zdaniem jest to rzecz oczywista. Oczywiście nikt, kto będzie się 5 razy zastanawiał, czy poruszyć jakiś temat, na przykład Fundacji Otwarty Dialog, po prostu nie będzie się z tym afiszował, że wycofałem się z publikacji, bo się boję, bo przecież nikt przy zdrowych zmysłach tak nie robi. Natomiast oczywiście, że działa to zastraszająco. Przypomnę tylko, że ta fundacja i osobiście pan Kramek wytoczył pozwy 20, co najmniej 22, z tego co pamiętam, podmiotom, politykom i połowa z tego, co najmniej połowa to są dziennikarze, uważając, że naruszone są jego dobra osobiste, bo to jest, przypomnę, proces cywilny o naruszenie dóbr osobistych. On się poczuł tą okładką zniesławiony. Nic więcej. To nie są ustalane fakty. Tam nie jest powiedziane, że ktoś nakłamał, oszukał, czy po prostu źle napisał. Wręcz zgodnie zrobił wszystko ze sztuką dziennikarską. Ale efektem końcowym jest, poczuł się zniesławiony pan Kramek, właśnie dokładnie tą okładką i wobec tego dzisiaj Gazeta Polska ma nie dość, że zapłacić tę sumę, która uważam, że jest naprawdę wysoka i w ogóle zresztą nie powinna mieć miejsca, ale musi przepraszać na drugiej stronie tygodnika po prostu za coś, z czym się absolutnie nie zgadza.
Jest jeszcze jeden efekt. Mhm.
Przecież oni mają prawo do krytycznej oceny na przykład działalności Fundacji Otwarty Dialog. A jeszcze tylko wrócę do tych pozwów, które są przeciwko dziennikarzom, wytaczane właśnie przez pana Kramka, przez tą fundację, która naprawdę w jednoznaczny sposób, naprawdę wielokrotnie arogancki, to dla niektórych wręcz bezczelny, no po prostu podważa funkcjonowanie państwa polskiego i sensowność działania służb państwowych, jednoznacznie to atakuje, więc po prostu no to ma prawo ktoś temu się przeciwstawiać.
Mhm. I stąd wasz wniosek, wasz protest, państwa protest.
I tak, przeciwko temu wyrokowi.
No tak, no bo on oznacza jeszcze coś. On oznacza po prostu ograniczanie wolności słowa, wolności wypowiedzi w Polsce i to jest bardzo bardziej niebezpieczne nawet niż sama wysokość kary, która oczywiście jest dotkliwa i zupełnie zawstydzająca. Czy ta sprawa ma szansę zakończyć się, zdaniem pani dyrektor, odwołaniem do Sądu Najwyższego?
Nie, nie wiem, czy zostanie złożona kasacja. Pan Sakiewicz jeszcze decyzji nie podjął, bo nie sądzę, żeby zrobiła to fundacja, ale tylko przypomnę, no, pozostałe pozwy są to kwoty rzędu 100 tysięcy, ponad 100 tysięcy od dziennikarzy tygodnika Sieci, od innych też publicystów, nieraz takich niezależnych zupełnie.
Rozumiem.
To nie są szablonowe procesy, to nie są procesy o pietruszkę, jak to się mówi.
Mhm.
I po prostu więc łącznie suma tych pozwów, które fundacja ta złożyła, to jest 1 700 000 złotych. Żądają od polskich polityków i od dziennikarzy. Kwota jest ogromna, więc ten wyrok też jest rodzajem precedensu, pokazuje po prostu sposób myślenia i funkcjonowania sądów, które jakby zupełnie ignorują mechanizmy masowego komunikowania.
Dlatego trzeba protestować, ale na koniec jeszcze pani redaktor, korzystając z okazji i możliwości wymiany kilku zdań, chciałem zapytać, poprosić o komentarz, bo jest jeszcze jedna sprawa ważna. Dziennikarz Radia Tok FM określił szefa portalu TVP Info Samuela Pereira jako pół Polaka. Chodziło o jego portugalskie korzenie w największym skrócie rzecz ujmując. No, to jest skandal, ale nie słyszę, by zajmowały się nim takie media jak Onet, Gazeta Wyborcza czy wspomniany Tok FM lub TVN. Brak stanowiska to pytanie, czy nie oznacza jednak akceptacji dla takich słów.
To znaczy, pewnie tak, szczególnie z redakcji macierzystej osoby, która po prostu w ten sposób się o panu Samuel mówiła o redaktorze Pereira po prostu w ten sposób, no bo robienie komuś zarzutów z tego, że jego ojciec jest Portugalczykiem, no to naprawdę, umówmy się, jest to wysoki stopień aberracji, ale w sytuacji, w której w kontekście politycznym i takim właśnie medialnym, dziennikarskim publicznie stawia się tego typu zarzuty, no jest to wyjątkowo chamskie i w ten sposób to trzeba widzieć, więc macierzysta redakcja, jeśli nie jest w stanie ten autor tych słów zrobić tego samodzielnie, no po jakiejś refleksji, bo powiedzmy pod wpływem emocji coś pisze w mediach społecznościowych, no to redakcja powinna po prostu przeprosić.
No właśnie.
Oczywiście tego nie ma, oczywiście jest rodzaj hejtu i takich bardzo niewybrednych ocen. Sama ze zdumieniem naczytałam się na swój temat w momencie, kiedy wczoraj wypowiedziałam się jednoznacznie przeciwko tego typu praktykom. I więc to, mówię, jest jakiś taki rodzaj naprawdę poniżej wszelkiej krytyki działania, kiedy no, odmawia się komuś jakby prawa do wypowiedzenia swojego zdania, bo spotyka go fala po prostu takich nienawistnych różnego rodzaju komentarzy, nic wspólnego z kulturą, do której powinniśmy dążyć, kulturą osobistą nie ma to wspólnego. I myślę, że też no, mamy prawo oceniać bardzo negatywnie różne rzeczy, które dzieją się wokół nas. Na pewno nigdy nie będziemy mieć na wszystkie sprawy jednakowego zdania, ale jak gubimy tą formę, pozwalamy sobie na taki rodzaj właśnie chamstwa, że komuś mówimy, że jest pół Polakiem, to po prostu to już jest jakby upadek wszelkiego rodzaju zasad, którymi należałoby się w życiu publicznym kierować. I mam nadzieję, że to...
Już nie mówię o hipokryzji tutaj tych mediów, które w innych sprawach zajmują.
Ale hipokryzja jest przeogromna, bo po prostu w momencie, kiedy odwraca się i coś takiego spotyka kogoś z grona tego typu mediów, jak właśnie Gazeta Wyborcza, czy tutaj Radio Tok FM, czy tego typu media, no to w drugą stronę jest takie wielkie larum, że na cały kraj, więc bardzo, bardzo nieładne, negatywne oceniane zachowanie dziennikarza Radia Tok FM.
To wtedy jest hałas na całą Polskę, tak. Bardzo dziękuję pani dyrektor za znaleziony czas i za rozmowę.
Dziękuję. Do usłyszenia.
Dziękuję uprzejmie. Do usłyszenia. Dyrektor Centrum Monitoringu Wolności Prasy SDP, dr Jolanta Hajdasz była gościem Wielkopolskiego Popołudnia z Radiem Poznań.